Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu chciałem wam mega podziękować za ostatnią aktywność pod draftem według Messiego, ponad dwa tysiące sto łapek i prawie czterdzieści pięć tysięcy wyświetleń. Mam nadzieję, że uda nam się powtórzyć ten wynik, albo chociaż dobić pięćset łapek pod tym filmem, więc jeżeli widzisz ten film, zostaw łapkę w górę, a jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj mój kanał, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Siemano, jestem Kuba, to jest kolejny odcinek z draftu na moim kanale. Po ostatnim drafcie według Messiego postanowiłem nagrać kolejny, w ankiecie wygrał NEYMAR, miał on chyba ponad siedemdziesiąt pięć procent właśnie głosów, było chyba około ich czterysta na Neymara, więc oczywiście robimy draft według właśnie Neymara i o co będzie chodziło oczywiście w tym drafcie wybieramy zawodników z najlepszymi gwiazdkami sztuczek, ponieważ wiemy, jakie NEYMAR jest naprawdę świetnym skillerem w FIFA czy też na prawdziwym boisku, ma on pięć gwiazdek sztuczek w normalnej FIFA, więc o więc ja już nie przedłużam. Kupiliśmy sobie żetonik drafta, ja sobie wybierz tutaj formację już samemu, no i to on sobie weźmiemy formację. I czy będzie NEYMAR na sam początek? Tutaj zobaczymy, Suarez ma ile? cztery, cztery, tutaj on ma cztery, no i tutaj tylko. No to Suareza bierzemy. Suarez ma cztery gwiazdki sztuczek, no i tutaj musi być NEYMAR oczywiście. No niestety. Tutaj cztery, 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 cztery. No to weźmy sobie tego Gomeza, bo on ma też cztery, a on jest dosyć spoko. Grałem jego informem jako środkowym pomocnikiem, co było trochę głupotą, bo jest niskie, ale dobrze się nim grało. cztery. No to raczej wszyscy będą mieli cztery. No i tutaj bierzemy sobie Arjena Robbena. Wszyscy oczywiście muszą mieć pięć gwiazdek sztuczek, przynajmniej, jeżeli nie ma to cztery bierzemy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj De Bruyne ma sztuczki cztery. I to chyba będzie najwięcej. O jest, y, Thiago ma, Thiago ma oczywiście pięć gwiazdek sztuczek, więc go bierzemy. No i kolejny środkowy pomocnik. Tu tym razem mamy cztery. Ciekawe, czy on powiedział pięć. No to bierzemy sobie tutaj Turana, ponieważ mogłem wziąć De Bruyne, ale wolę Turana jakoś, bo może być później po zgraniu, jak będzie NEYMAR. I tutaj Parejo. Parach, Parejo, czekajcie, tak, cztery, trzy, trzy, cztery. On ma najwięcej, więc bierzemy tutaj Turka. No i tak wygląda na razie ten skład. No trochę miernie wam powiem. Jezu, jakiego misklika teraz zrobię? Ile mam gwiazdek sztuczek? Trzy gwiazdki. Ale zgaduję, że ci obrońcy mają właśnie tyle, więc sorry. Misklikiem go trochę wziąłem. Trzy, dwie, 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 dwie. No to obrońcy mają raczej tak po dwie. No tutaj weźmiemy, no nie wiem, no osiemdziesiąt dwa, cztery. A weźmy sobie Van Dijk, ponieważ on gra mi się dobrze, mam już kolejnego. Tutaj też ma każdy po dwie. I bierzemy Diego Godina. Prawy obrońca. Tutaj już bardziej szukać jakiegoś skillera nam będzie. Tutaj Debussy ma trzy tylko. No to bierzemy Debussy'ego. I on będzie miał tutaj zgranie z nim, a tutaj Godin z nim. No i teraz bramkarz. Bramkarze chyba zawsze mają jedną gwiazdkę sztuczek, z tego co pamiętam.
Tak dokładnie. To tutaj weźmiemy sobie, po zgraniu nie ma kogo, to weźmiemy Julio Cesara. No i trochę słabo ten draft, powiem, powiem wam, wygląda. I tutaj jest Isco. Czekajcie. A to jeszcze nie da się sprawdzić, czy co? Da się. No i bierzemy sobie Isco, bo on ma tutaj... Czemu wziąłem Dahuda? Przecież wziąłem Isco. Ajajaj, kolejny misklik, kolejny misklik, no... Widzicie, no jak ja bym chciał, to bym wziął jego, nie? I to są cztery, cztery, cztery. No i najwięcej ma Carrasco. A ładne zgranie by już tutaj było. No kurczę, szkoda. Ale jest tutaj Paul Pogba. I on ma pięć gwiazdek krzyżek i też go weźmiemy. I on będzie zgranie tutaj. No powiem wam, że ten tutaj, że to ładnie tutaj już powoli zaczęła wyglądać. On będzie miał pięć, cztery, cztery. Najwięcej ma Carlos Vela. Tak to on miał Carlos tej niebie, tak, Carlos Vela. Więc bierzemy go. No to nic się tutaj nie stanie, jak go weźmiemy. Tylko by się jakiś środkowy pomocnik przydał teraz z tych lig, co są tutaj. Ten cztery, cztery. To weźmiemy sobie Grifo, lewy pomocnik. No i teraz od bramkarza zacznijmy. No i bramkarz, no i tutaj może być. No za bardzo to nikt, tutaj bierzemy tego. Oj, jest NEYMAR, no i to o to chodzi, o to chodzi, NEYMAR zawsze się przyda. Bierzemy sobie oczywiście Neymara, on ma pięć na pięć chyba z tego co pamiętam, tak pięć na pięć, czyli go oczywiście bierzemy, draft według Neymara jest NEYMAR, czyli bardzo dobrze. I teraz srebrne karty. Tutaj zawodnik z Rosji ma tyle, więc go bierzemy. No i teraz kolejni zawodnicy i Bruma ma chyba pięć, cztery na cztery. No to bierzemy sobie Brumę, Bruma też naprawdę świetny zawodnik. Teraz Vidal trzy. No tutaj bierzemy sobie Cuadrado. Świetnie. O, ten Pereira ma tej fajnie, ale czy będzie ktoś więcej? Pereira ma najwięcej, czyli go bierzemy. No i środkowy obrońca ostatni. Czy Morata ma najwięcej, proszę. trzy. No i Mora, e, ten jaki Morata, Ramos oczywiście ma najwięcej. No i jest git, wam powiem. No i tutaj sobie dajemy Robena. No i nic tutaj ra-, raczej zmieniać nie będę. Tutaj dałem jeden zgrania, jak go dam. Tutaj tyle. No i nic więcej tutaj nie zmienimy, więc co? Więc tak się prezentuje na tą chwilę drafcik. I co, widzimy się, jak już znajdziemy pierwszego przeciwnika w tym drafcie. Mamy przeciwnika, no ma takie słabe trochę połączenia, ale zobaczymy jak to będzie. Widać, że zrobił S B C o tego Smallinga. Więc co, więc zobaczymy jaki on będzie miał skład. Nasz jest trochę słaby, szczerze powiedziawszy. Pierwsza z... O, tutaj no porządny draft do same grywalne karty. Jest ten Golan.
Zobaczymy, Cavani w tym totsie też jest naprawdę bardzo dobry. No zobaczymy, jak nam pójdzie, zobaczymy. Może będą jakieś szanse. Liczmy, żeby teraz żadnego faila nie było. dziewięćdziesiąt dwa oceny. Ale pierwszy raz w ogóle tak widzę, że w drafcie nie miał ani Messiego, ani Ronaldo. Więc to jest trochę dziwne. Ale co, no to jakieś zmiany na początek już chyba robi. Leo Messi jest na bramce. Julio Cesar broni to. Julio Cesar też, też jest legenda piłki nożnej. No to co on robił kilka sezonów temu w reprezentacji Brazylii, czy tam w Inter Mediolanie naprawdę świetnie grał. Brakuje tego miejsca troszkę i czasu, żeby to strzelić, no. Teraz przy piłce Carrasco. Suarez. I Suarez strzela, broni bramkarz. Diego Alves. To ukryty def no, broni nam strzał. Teraz się troszkę zaciąłem. Ale mniejsza z tym. No i teraz znowu Cavani. No Cavani jest bardzo aktywny dzisiaj na boisku. No i teraz, no ta piłka nie powinna tak przejść na pewno. No i to jest prawie stuprocentowa sytuacja. No i przegrywamy jeden do zera. No, widzieliście, jak się zachował nasz obrońca, no fatalnie. Oddał sobie piłkę Hazardowi, to jest Hazard, jeszcze do tego to, co on nie mógł tego po prostu nie wykorzystać. No i przegrywamy jeden do zera już w dwudziestej ósmej minucie. Ład- Jaka brama teraz? Co ja żem teraz zrobił? Neymarito. To jest właśnie Neymarito cały. dwudziesta dziewiąta minuta, szybka odpowiedź. No, deal with it. No co to mogę powiedzieć? Deal with it. Patrzcie na tą akcję, tą bramę. Ładna. Ładniejszy chyba nie trafiłem w drafcie. Coś pięknego naprawdę. Ładna brameczka Neymara. Widzicie, draft według Neymara. Nie za niedługo ogólnie będzie draft według Bale'a, ponieważ on był też sobie proponowany, więc co no. A teraz Leo Messi na prawym skrzydle biegnie. Czy będzie zagrywał do Cavaniego na główkę? Nie, ładnie to rozegrał, ale jest tutaj obrońca, no i znowu. Znowu się dali nasi obrońcy zrobić jak chcą. Jak chcieli. Nie, w sumie chcą. I Mkhitaryan nam strzela bramę. Chamska cieszynka oczywiście musi być. No i przegrywamy dwa do jednego w czterdziestej pierwszej minucie, no widzimy. Pogba i Van Dijk nie tej piłki nie zdążyli zatrzymać. No i niestety Julio Cesar musi kapitulować. No niestety. Może się uda jeszcze coś ugrać. Jezus! Co to było? Co to było teraz? Powiedzcie mi, co to teraz było. Co teraz? Co? Co on zrobił teraz? Co Messi porobił? Jak to na... się tam Van Dijk rzucił z tym. Van Dijk się rzucił z naszym bramkarzem i tyle. No i teraz znowu piłka przeszła sobie jak chciała. Lacazette. Lobikiem. I na szczęście nic nie ma, ale już chyba rzut wolny dla nich. Tak, rzut wolny jest Messi, no to... To też może być nieciekawie teraz.
Dobrze pomyślane. Ale jest bramkarz. No nie wyszło teraz mu. To już do grania. No i co, doliczone trzy minuty, więc może już nie będę tego ciął. No więc co, no Carrasco teraz. Ostatnia sytuacja już w tym meczu. No, draft nie po naszej myśli. Chociaż ta ładna bramka Neymara wpadła. Chociaż tyle. No i co, ostatnia sytuacja chyba już w tym meczu. No ostatnia, no nawet nie, do, nie pozwolę dokończyć, więc co tak wygląda ten drafcik, to przegrywałem znowu w pierwszej rundzie. Obiecuję, że jeszcze kiedyś wygramy tego draftu, obiecuję wam to. Więc dajemy sobie dalej. No i trzeba to jakieś nagrody, za czym zostaniemy. Złota paczka, złota paczka, no to co, weźmy sobie te paczki, otwórzmy jak najszybciej. O, złota świecąca karta, no, Messi. Jest to... Jak on się nazywał? Encode, no. Kotwica, chociaż kotwica, powiem wam, że coś może kosztować. No pięć tysięcy końców. Jak najbardziej. Szanuję takie kotwice oczywiście. Sprzedajemy to, no jeszcze jedna złota paczka, to może teraz walkout na koniec. Niestety. Tutaj już bez świecącej karty nawet. To sobie, to sobie wyślę do klubu jeszcze na sam koniec. Że na listę transferową do klubu. No twórzę sobie tą srebrną paczkę. O, przez chwilę taki walkout był. Niestety to srebrna paczka jest. Więc tutaj nawet nie ma co liczyć na walkout, ale patrzmy sobie ligi. No i tutaj nic nie ma, więc co? Więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem. To było tyle. Oczywiście głosujcie w ankiecie według kogo chcecie następny drafcik. Ja wam jeszcze raz powiem dziękuję. Cześć!